Witam, to ja MultiJurek jeden dwa trzy. Dziś ze mną jest... Gdzie ty jesteś? Ja tutaj.
Dzień dobry, jestem Basia Red i zapraszamy Was na serię Sunken Island Survival.
Pa, pamięta, nieźle, dobra. Ostatnio jak nagry...
Nie no, ci tu chyba patyczka.
Dobra, e, tutaj jest taki pa... tutaj jest taki parkour, ale tak naprawdę e, Basior e, to jest... Wiesz co to?
Nie, nie mów, proszę cię.
To jest statek rozwalony.
A, myślałem, że powiedzieć ten, nieważne.
Kurde.
O, coś skacze sobie popłynę łódką.
A ja sobie zrobię parkura.
<laughs>
Bo jak z Delewym nagrywałem, to nie dość, że mi... Kurde, no dobra. Czekaj na mnie, wygiwuj mi jedną łódkę.
Jest! Łódka się... Ej, nie kiwujemy. Łódka się nie rozwaliła.
Ale łódź...
Czujesz to? Łódka, łódka się nie rozwaliła.
Bo ja się... Bo ja tu nie dojdę do ciebie. Bo ja nie cierpię parkura.
To płyń wodą.
Cały czas będę musiał le multikura sobie zrobić od nowa. Własnego. No dobra, przeskoczyłem, a teraz...
Te, to tyle kupię.
No nie.
O, widzicie.
Le multikur musi być.
Jest skrzynka.
Jezus, jak spadłem. O, ej, a tamto łóżko to co?
A myśmy je wziąć?
No. Nawet tak było na...
No to, to, się, no to się cofaj.
Tak, zanim sobie wpłynę. Dasz mi game moda na chwilę, a potem odbierzesz?
Dobra. Przecież O P S, daj sobie.
A no tak, i mody na jakie gram. Na jakich gram? Optifine i Rei's Minimap. Tylko te.
Ja mam... No właśnie Optifine. Tylko. A potem sobie no ale Optifine tak fajnie, zacko wygląda.
Ej, to dajesz mi tego game?
Jesteś O P.
Tak! Jak już jestem prawie na samej górze, to mam sobie dać game moda, żebym spadł.
No, skoro już tak dużo, tak to nawet muszę ci dawać.
Już teraz nawet doszedłem. I wezmę tą pochodnię, co tam jest.
Też sobie możesz. A w ogóle ta, a w ogóle ta mapka ma jakieś zadania?
A.
No nie wiem.
E, tak, ja wszystko przeczytam ci, bo trochę znam angielski.
To, to, to może, to może, no dobra. Ja już w opisie zamieść zadania. Ewentualnie, bo w międzyczasie je mogę je przetłumaczyć, bo to w sumie tak dwa, dwa, trzy razy to to jeszcze...
Ty nawet nie umiesz czytać po angielsku. Dobra, łóżko bierzemy. Oj, skrzyneczka jest. Odrzut chętka.
Przepraszam, co ty masz angielskiego?
Szóstkę.
Ha, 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 dobrze.
No właśnie. Ej, wziąć tą wełnę?
Jaką?
Tutaj, co jest?
A wiesz co chcesz. A to nie wiem, jak to są zadania.
Jak wełna jest, dają, to biorę. Kurde, na trzy, żeby byś, żebyśmy mieli trzy łóżka, jakby ktoś doszedł. Najlepiej jakaś dziewczyna.
Ty, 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 ty!
Ja nic nie mówiłem, ja nic nie mówiłem.
Co ty tak się ostatnio dziwnie zachowy- zachowujesz?
Uwaga! Ja pierdzielę, taki parkour mi spieprzył się. O ja.
Kurde, wpadłem w pajęczynę.
Jej, wyłowię rybkę. Jej! Nie ma rybki. Nie ma lipy. Jak nie ma rybki, to nie ma lipy. Wow, fuck. Jezu.
Właśnie miecza nie zrobiłem. Teraz się będę z pajęczyną.
<clears throat> Dobra, to ja idę czytać już te zadania zaraz.
No. O wiele, o wiele.
A ta mapka była, wiesz, jak generowana?
Losowo?
Mhm. Tylko tutaj potem, znaczy to była ta y, z modem robiona mapka. Taka ca cała wo...
O! A! Melon.
A, spoko, to tam. Co było w skrzyneczce?
Yy, łopata, troszkę zbroi.
A to oj, ze mną się nie podzielisz. Dobra, ja czytam zadania. Main objective, collect the twenty lost pieces.
O to czekaj, no gdzie ty? Ty no, jesteś?
To, to, to będę musiał sobie przetłumaczyć. Main objective, activate and clear through the main line.
Wiesz co, tu jest? Mi to może... Ty mi to może...
Czyli mamy zwiedzić...
Ty mi to...
No dobra, ja tłumaczę! Mamy zwiedzić chyba ruiny?
Ty mi to na Skype'ie.
Cicho bądź. Side challenge, destroy all sp- Aha, czyli mamy wszystkie spawnery zniszczyć. Side challenge, obtain a full...
A, trzeba znaleźć diament.
Aha, mamy mieć y, cały set z diamentu. I zbro y, całe zbroje i... Mm, y, wiesz, miecz i tak dalej, i tak dalej.
Gdzie jesteś?
Dalej. Y, aha, czyli mamy stworzyć łódkę taką dużą poza tą areną.
I się znowu wydostać.
A, to poza tą, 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 wiesz. Y, mamy wszystkie cave systemy opróżnić, tak jakby coś powiem. Right. Aha, mamy przepłynąć cały świat łódką. Ojej. Y, y, gramy na normal, hard. Y, nie cheatujemy, moduje, nie modujemy, nie hakujemy. Y, nie wiem tego. <clears throat> Nie używamy żadnych itemów y, tutaj, gdzie teraz jestem. Chyba miłej zabawy czy coś takiego.
Szybko, szybko, szybko.
Mój kanał na YouTubie to Inhazed. There is a total of twenty.
Na...
Aha, czy mamy dwadzieścia dwa punkty i pięćdziesiąt skrzynek.
A, a...
Lapis Lazuli block y, jest poza portalem? Coś takiego. Nie wiem. There are...
Ej, szybko, z zewnątrz.
<clears throat> Czyli nie ma y, portali... Y, poczekaj, ja teraz tłumaczę. Nie ma portali w tu małych tume tunelach. Most portals.
Stawiłem ci ten...
Jest dużo w górach, na moście. Mo
Most?
no. I dalej portal blocks.
Most jest jak to. Ja się kopię.
Aha, dobra, czyli rozumiem. Dziękuję.
Stawiłem ci coś.
Dziękuję, mówię. Story, a to tutaj jest y, ta y, jakaś historyjka, to tego nie będę czytał. O kurde, noc. Idę spać. Chodź, y, masz drewno już?
Robi się.
To chodź. Y, <clears throat> Łapaj.
Zrobiłem, zrobiłem nam prowizoryczną chatkę. Gdzie jesteś? Zrobiłem nam prowizoryczną...
Łapaj tą wełnę, tam jest ta wełna. A ja idę spać do środka, żeby mnie jakiś potwór nie chapnął.
Ale, ale ja już mam prowizoryczną chatkę.
Dobra, ale ja wolę tu. O, dobra. M K. O, dobra.
Ale, już, ale oba łóżka są moje.
Hmm, ogórka sobie jem.
Oj. Twoje zachowanie jest coraz bardziej dziwne.
Spoko.
No i czemu cytujesz? Ja już to łóżko.
Mam się nie chciało spać długo.
No już łóżka zrobiłem w naszej prowizorycznej chatce.
Ja też mam na dwa łóżka. Co ty robisz?
Yy, no, że, żebyśmy nie wchodzili do chaty zbytnio.
No, a, bardzo śmieszne. Oj. Oj. Jak, jak coś to u ba-
Co to? Moje drewno!
Jak coś to to było u Basiora, na pewno nie u mnie. Zombie! Gi zabiję cię strzałą, zombiaku. Zwalony. Zwalony. O! Dobra. On mnie goni! On biegnie za mną! Help, help, help! On biegnie, dosłownie! Gdzie to jest? Gdzie ta nasza chata? Tu! Zamuruj to! <laughs> Zamuruj!
Ja to kraftuję!
Jezu! Boję się tego zombiaka! Zaraz to wejdzie.
A to ci wejdzie.
Daj mi miecz!
Nie mam. Masz trochę dirta. Co sobie załatasz?
Skąd ty to sobie wyjąłeś?
Co?
Tego dirta.
Yy, mam łopatę. I to drewnianą.
To sobie wyjąłeś, nie powiem z czego.
Ze skrzynki?
Ale dirta. Gdzie ten zombiak jest?
Ej, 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 gdzie ty jesteś?
To u ciebie tak! O, zginął, dobra.
No nie. No jejku, ja już ci zrobiłem mieczyk. Dobra, oba są moje.
Ale tutaj są jeszcze dwa szkielety, więc...
O, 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 widzę jednego.
Z wędki, z wędki, z wędki go, z wędki go! Na dwa hity z wędki? What the f... What the hell?
Może, może, może już trochę się spalił od słońca.
N- nie sądzę, bo cały czas siedzi w tym miejscu, co siedział. Biorę nam trzci...
Ej! Chodź tu.
Zara idę. Zbieram trzcinę.
A no tak, siłem.
Dobra, czyli ja będę walił tą wędką. Krówki, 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 krówki.
Kwiatek mocy. Tak.
Tak, a ja mam węgiel mocy. I co zatkało? Gin.
Ale zostawiłeś trzy. Hop. Hop.
Co ty robisz? Zakładasz spodnie?
Tam ci idę.
Jest, zabiłem ją.
Nie, bo nie mam już dawno na sobie.
Krówka, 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 krówka. O, grzybowa krówka. Gin. Gin, krowa, gin. Gin, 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 gin. Zabiłem krowę. A teraz rozwal te pajęczyny.
Redstone!
Ja idę po mięcho, więc...
Redstone!
Gin, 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 gin.
Ty mnie w ogóle szukasz? No redstone normalnie przy, nas, w naszej chacie.
Na stówę.
No nie cheatuję.
Wyłączyłeś wszystkie strony net internetowe?
Yy, tak. Normalnie redstone.
No tak. Krówka coś jest taka trochę chyba zbugowana albo w ogóle.
Więcej redstone'a. No chodź zobaczyć, no.
Czekaj, zabiję tą krowę głupią, bo nie mogę.
Jeszcze redstone.
Nie chcę redstone'a, bo nie mamy jeszcze tego kilofa jakiegoś.
O, przyda się.
Jajko, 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 jajko. Muszę zjeść sobie. Dobra.
Cztery bloki redstone'a.
Ojej. Niezbyt dobrze się potem poczułem.
Będzie jeszcze jeden.
Jak ja nie cierpię, jak ja nie cierpię jeść z mięsa zombiaka.
Cztery.
Dlatego łowię sobie rybki. O, jest! Gdzie ta ryba? Gdzie moja ryba?
To tego to jest redstone'a trzy bloki. Dobra.
Cip, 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 rybki, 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 rybki.
O, ca całe trzy bloki.
Dobra, to nie, nie, to, to nie działa.
Całe trzy bloki. Niech nie wierzysz, chodź sprawdź.
Czemu wędka nie marnuje się, jak ją rzucam?
Dopiero jak coś złapiesz, to się marnuje.
Jest! No, gdzie ta ryba?
No redstone normalnie. A! Umieram z głodu! A mam ryb...
A skąd ja mam kamienny miecz?
Dałem ci. Jest, zjadam sobie ryb.
To co mi nie mówisz, że dałeś mi kamienny miecz? Dawno już bym mógł nam wydobywać tyle mięsa, a ty dopiero to mówisz?
Powinien, powinien się zauważyć. Mówiłem ci, że tak.
Ta, ta, jak nawet nie patrzyłem do ekwipunku w środku.
Mówiłem! Słuchaj, słuchaj, no, yy, dawałem ci miecz, kiedy mówiłem. Hyp! No wtedy ci go dałem.
I to było zboczone właśnie. Dobra.
No nie, no kobel. Jestem tu! Siema. To moje łóżko. Ej no, czemu rozwaliłeś miejsce na moje łóżko?
Bo to już nie jest nasza prowizorka. To jest nasza kopalnia.
Jest krówka, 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 krówka. I nie dam ci krówki żadnej. Znaczy, nie dam ci żadnego mięska.
Spokojnie, mam arbuz, mam melona.
Tak, a ja mam sześć, a ja mam sześć mięska z krówek.
Tak.
I trzy, dwa, trzy z kurczaka, jedno ze świni.
To dobra, to gdzie robimy nasz, naszą kolejną prowizorkę?
Nie wiem, ale zobaczę, ile to się nagrywa.
Dobra.
Dobra, jeszcze z pięć minut jakieś. Po osiemnaście minut będą odcinki.
Ale to ilu minut jest limit?
Ja już nie mam limitu, bo minęły trzy miesiące.
To wy... Trzeba trzy?
No.
To na mnie w starym koncie już mi limit minął. Bo ja myślałem szybciej od ciebie. W listopadzie.
Dobra, to zaraz będzie part dwa.